W kolejnym zadaniu mamy wyznaczyć średnią arytmetyczną, czyli najpierw tego zestawu A, to sobie zapiszmy, czyli dodajemy wszystkie liczby i będziemy dzielili przez ich ilość, czyli 4 plus 4 plus 11 i to będziemy dzielili przez raz, 2, 3, 4, 5, 6. No to sobie obliczmy tutaj średnią, może tak po kolei, czyli mamy tak 7 plus 7 plus 3 plus 4 plus 4 plus 11, czyli mamy 36. No i 36 podzielić przez 6 da nam szóstkę. Teraz spójrzmy na średnią arytmetyczną tego zestawu. Może tu zapiszmy sobie tą literkę A, tutaj zapiszmy z B, dodajemy liczby, czyli mamy plus 13, plus 14, plus 14, plus 21. Mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6 liczb. No to dodajmy. Zróbmy to szybko na kalkulatorze. Czyli mamy tak 17 plus 17 plus 13 plus 14 plus 14 i plus 21, czyli to będzie 96. I 96, gdy podzielimy przez 6, to otrzymamy 16. No i ostatnia średnia do policzenia, czyli z tego zestawu C. To też weźmy sobie kalkulator. Mamy tak 27 plus 27, dodać 23, dodać 24, dodać 24 i dodać 31, czyli mamy 156. No i liczb mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6 sztuk. Podzielmy, czyli 156 podzielić przez 6 to będzie 26. No dobra, policzyliśmy średnie arytmetyczne i teraz mamy sformułować jakiś wniosek. Co możecie tutaj zauważyć? Przede wszystkim w każdych z tych zestawów mamy po 6 liczb. Jeżeli spojrzycie sobie na liczby z zestawu A i liczby z zestawu B, to one będą powiększone o 10. Czyli zobaczcie, jeżeli tu mamy siódemkę, to 7 plus 10 to 17. 7 plus 10 to 17, 3 plus 10 13, 4 plus 10 14, 4 plus 10 14, 11 plus 10 da nam 21. Czyli tutaj mamy powiększone o 10. I co się wówczas dzieje? Wówczas średnia arytmetyczna też będzie powiększona o 10. Mamy 6, mamy 16. Teraz spójrzmy tutaj. Jeżeli spojrzymy sobie na zestaw danych tutaj na przykład, I na zestaw danych C. No to mamy 6 liczb, tu też mamy 6 liczb i każda będzie powiększona o 20. 7 plus 20 to 27, 7 plus 20 27, 3 plus 20 23. Tutaj mamy dwie czwórki, czyli mamy 2 razy 24. 11 plus 20 da nam 31. Zatem ta średnia arytmetyczna tego zestawu będzie o 20 większa od tego, czyli 6 plus 20 da nam 26. Oczywiście możemy także spojrzeć, jeżeli chodzi o zestaw danych B i zestaw danych C, to tutaj ten zestaw będzie powiększony o 10, wówczas średnia arytmetyczna między tymi dwoma zestawami też będzie zwiększona o 10, mamy 16 plus 10, czyli 26. No i to właśnie należało tutaj zauważyć.